Hey, I look real, right? Well, plot twist.
I'm actually an AI creator created by Tasha.
Cześć, mam na imię Ania i tutaj na kanale dosyć dużo mówię na temat sztucznej inteligencji, zwłaszcza ostatnio, ale to dlatego, że sztuczna inteligencja jak zawitała do naszych domów, tak można by mieć wrażenie, że nigdzie się nie wybiera. I właśnie dlatego raz po raz dowiadujemy się o nowych sposobach, na jakie jest wykorzystywana. Teraz H&M ogłosił, że ma bardziej etyczny sposób, jak wykorzystywać modelki generowane przez sztuczną inteligencję w taki sposób, aby no właśnie jakoś tak wyregulować może trochę rynek. W związku z tym H&M oferuje nam tak zwane AI Twins, czyli bliźniaki wygenerowane przez sztuczną inteligencję na podstawie zdjęć, obrazów prawdziwych modeli, modelek, którzy w rzeczywistości <laughs> istnieją i którzy swojego wizerunku zdecydują się firmie użyczyć. I jak się zapewne domyślacie, cała ta historia podzieliła internet, a i ja również mam bardzo, bardzo ostre <laughs> zdanie na ten temat, więc o co chodzi? Zapraszam. Sponsorem dzisiejszego odcinka są komentarze na kanale, ponieważ chciałabym zareklamować komentarze jako świetne miejsce do dzielenia się informacjami na temat polskich marek odzieżowych, zwłaszcza polskich małych, zrównoważonych marek odzieżowych. Bardzo często pytacie mnie o właśnie tego typu producentów, a jak wiecie, ja nie lubię sprzedawać przestrzeni reklamowej od tak tylko i wyłącznie dlatego, że ktoś chce za nią zapłacić. W związku z tym pomyślałam, że świetnym sposobem na to, aby jednak dzielić z Wami takie fajne rady na temat tego, od kogo warto kupować, będzie po prostu pokazywanie Wam Waszych rekomendacji, ponieważ tych rekomendacji w komentarzach pojawia się naprawdę bardzo, bardzo dużo. Aby Wasz komentarz został pokazany na zakończenie odcinka, wystarczy po prostu zostawić go, czyli napisać w komentarzu, jaką polską markę rekomendujecie, dlaczego i nie zostawiajcie linków, bo wtedy Wasze komentarze będą shadowbanowane przez YouTube'a. YouTube linków nie lubi. Ja będę te komentarze sprawdzać, będę te marki weryfikować i na zakończenie odcinka komentarze <laughs> będą dołączane. Życzę Wam wszystkim, aby Wam się udało i abyście pojawili się na zakończenie odcinka następnego, albo może za dwa, albo za trzy. Tymczasem, ponieważ wydaje mi się, że już wszystko powiedziałam, wszystko jest jasne, to przechodzimy do sztucznej inteligencji, a dokładniej bliźniaczo podobnych modeli i modelek <laughs> wygenerowanych przez sztuczną inteligencję dla H&M. O modelach i modelkach generowanych przez sztuczną inteligencję, a także o zagrożeniach z tym związanych mówiłam tutaj na kanale wielokrotnie i nie chcę się powtarzać. W skrócie, tylko może tak dla tych, którzy nie oglądali poprzednich odcinków, podpowiem, że chodzi przede wszystkim o brak regulacji w temacie. Chodzi również o wykluczanie modeli i modelek w ogóle z całego procesu, zabijanie zawodów kreatywnych, tym bardziej jakby tworzenie nierówności społecznych, a przy okazji także oszukiwanie klientów, jako że wiele reklam, na przykład ubrań, które wykorzystują sztuczną inteligencję, nie jest w stanie rzeczywiście pokazać, W jaki sposób ubrania sprzedawane zachowywać się będą. Sztuczna inteligencja przecież nigdy nie miała na sobie ani kaszmirowego, ani wełnianego, ani jedwabnego, ani nawet poliestrowego ciucha. W związku z tym, skąd ona może wiedzieć, jak na wietrze będzie się układać ten albo konkretny splot? Przecież nie ma danych na temat tego, jak gruby jest ten materiał i tak dalej, i tak dalej. A przynajmniej na razie tego typu informacje przy tworzeniu kampanii marketingowych nie są do sztucznej inteligencji dostarczane. W związku z tym pojawia się bardzo wiele problemów związanych z etycznością tych reklam, również tak pod kątem po prostu nas, klientów. Ale dzisiaj chciałabym zastanowić się nad tym problemem jeszcze trochę z innej perspektywy, ponieważ ta idea tworzenia bliźniaków, którzy przez sztuczną inteligencję będą wykorzystywani, sprawiła, że zaczęłam myśleć o komodyfikacji naszego wyglądu, o odłączaniu się od naszego wyglądu i niejako wypożyczaniu naszego wyglądu bez wypożyczania naszego ciała. Cała ta koncepcja wydała mi się niesłychanie ciekawa i sprawiła, że zaczęłam myśleć o książce pani Shoshany Zuboff Surveillance Capitalism, którą swoją drogą gorąco polecam wszystkim, ponieważ uważam, że naprawdę bardzo dobrze opisuje problemy związane z obecną strukturą internetu w taki sposób, w jaki z niego korzystamy. Teraz sugeruje się nam, że można wypożyczyć komuś swoją twarz, swoje gesty, sposób zachowywania się, swój głos i tym samym też zbijać na tym pieniądze, ale czy rzeczywiście jest to bezpieczny sposób na zarobek i czy rzeczywiście ta cyfrowa kopia nie budzi też dodatkowych pytań, na które odpowiedzi w tym momencie nie mamy. Rozpoczynając od utraty kontroli nad swoim własnym ciałem, która będzie towarzyszyć tego typu sposobowi zarabiania pieniędzy, poprzez różnego rodzaju problemy związane z wykorzystywaniem tego wizerunku do reklam czy do formatów różnych, na które modele, modelki się nie zgadzają, aż do rozwoju software'u, który właśnie w tego typu celach będzie wykorzystany i później może być wykorzystywany także do celów niecnych. To są przede wszystkim te zagrożenia, które ja widzę właśnie w związku z tego typu podejściem do sprawy. Jakby tego wszystkiego było mało, nie jestem w stanie nie zauważyć, że sam sposób, na jaki H&M stworzył narrację w tym temacie, również pozostawia wiele do życzenia, ponieważ nie jestem w stanie oprzeć się wrażeniu, że H&M niejako oznajmiając nam na wstępie, że wie, że ich praktyka nie jest do końca okej i że jest raczej kontrowersyjna, stawia się w pozycji takiego, wiecie, partnera, który nas zdradzał i przychodzi oczekując nagrody <laughs> za to, że do zdrady się przyznał. Dla mnie osobiście, jeśli firma wie, że coś, co robi, może być nie do końca etyczne, że nie ma na ten temat regulacji, że może to prowadzić do nadużyć, to po prostu ta firma nie powinna z <laughs> tego procederu korzystać. I nie rozumiem, dlaczego miałabym tę firmę wynosić pod niebiosa tylko i wyłącznie dlatego, że przyznaje, że wie, że coś, co robi, jest co najmniej wątpliwe. Brak regulacji i o ile oczywiście super, że H&M chce zapłacić modelom i modelkom za wielokrotne wykorzystywanie ich wizerunku, to jednak nie ma co się oszukiwać. Jak do tej pory pokazał nam wielokrotnie, że wcale nie jest firmą, która najbardziej na uwadze ma to, aby zapłacić swoim pracownikom. Przecież wielokrotnie byli uwikłani w różnego rodzaju skandale związane z pracownikami w krajach globalnego południa, którzy nie zostali opłaceni za to, że dla nich szyli, albo farbowali, albo zostali wykorzystani, albo generalnie po prostu byli postawieni w pozycji współczesnego niewolnika i w związku z tym ich życie stało się po prostu totalną męczarnią. Biorąc pod uwagę całą historię związaną z tym, co dzieje się w H&M, a także wszystkie te zmiany, które w H&M na przestrzeni ostatniego półtora roku zachodzą, ciężko jest mi myśleć o całym tym procederze inaczej niż tylko próbie greenwashingu przy okazji tego jakiegoś takiego statementu, który ma wprowadzić dysonans poznawczy i jednocześnie po prostu oszczędności kosztów. Jak może pamiętacie z innych moich wideo, które pojawiły się, nie do końca pamiętam kiedy, ale jakoś w zeszłym roku H&M zmienił CEO. Wcześniej CEO była pani Helena. Ona się pojawiła jako CEO po tym, kiedy <laughs> jakiś tam prawnuczek czy wnuczek założycieli wygłosił bardzo wątpliwe zdania i wątpliwe teorie. Helena była ich wcześniej menadżerem, głównym menadżerem, head of department z Wydziału właśnie Zrównoważonego Rozwoju. I ta zmiana, wybranie jej na to stanowisko miało być dowodem na to, że coś w H&M zmieniać się będzie na lepsze. Ta zmiana oczywiście w jakiś tam sposób wpłynęła na to, że H&M między innymi jako jedna z bardzo niewielu sieciówek jest wymieniany jako firma w miarę bezpieczna pod kątem barwników, którymi swoje tkaniny farbują. Jednak nie ma co się oszukiwać, gdy Helena została usunięta i pojawił się nowy CEO, albo może sama się usunęła, tak naprawdę nie wiem, w momencie kiedy Helena przestała być CEO i zamienił się ten CEO na nowego pana, którego niestety przepraszam bardzo, ale zapomniałam imienia. Pan ten zdecydował się wkroczyć na arenę raczej ultra fast fashion niż nawet fast fashion, aby odbudować zyski marki. No i właśnie, czy po prostu korzystanie z modeli generowanych przez sztuczną inteligencję nie jest tylko i wyłącznie kolejnym sposobem na to, aby generować oszczędności, a te wszystkie bzdury, które opowiadają o AI Twins jako super świetnej alternatywie, która pozwoli modelkom zarobić, są tylko próbą greenwashingu. No ja nie umiem, słuchajcie, na to spojrzeć inaczej. Udostępnianie swojego wizerunku na zawsze według mnie jest takim ostatecznym poddaniem się i oddaniem resztek swojego wizerunku na zawsze wielkim korporacjom. Czy to do tego przejdzie nasz świat, że będziemy wypożyczać swoje twarze, aby wielkie korporacje mogły na nich zarabiać krocie?
No, bardzo bym chciała myśleć o tym, że nie tak będzie wyglądał ten świat i właśnie dlatego przede wszystkim chciałabym, aby nałożono olbrzymi nacisk na wprowadzanie regulacji właśnie w tym temacie. Już pomijając te modele, tych modeli i te modelki, którzy uwikłani są w proces związany z tworzeniem tego typu kampanii, nie jestem w stanie nie zauważyć, że jeśli firmy masowo będą korzystać z tego typu praktyk, to również i software do przetwarzania tego typu informacji będzie coraz bardziej intensywnie rozwijany. Rozwój takiego software'u, o ile oczywiście na pewno ma wiele pozytywnych zastosowań, ja jednak nie umiem nie zauważyć, że będzie także najprawdopodobniej wykorzystywany w celach niecnych i skoro już teraz mamy do czynienia z tak olbrzymią ilością pornografii, która jest wygenerowana przez AI, ale bardzo często z twarzami ludzi, którzy w prawdziwym życiu istnieją, no to właśnie coraz bardziej i bardziej zastanawiam się nad tym, jak to jest możliwe, że te regulacje nie pojawiły się już wczoraj, jak to jest możliwe, że rządzący nadal żyją w jakiejś idylli lat 50., gdzie tego typu rzeczy nie muszą być nadzorowane i gdzie tego typu rzeczy nie są jednym z głównych tematów rozmów, między innymi w Sejmie czy w parlamencie. I oczywiście to, o czym teraz tutaj mówiłam, to jest tylko wierzchołek góry lodowej tematów, które powinny zostać poruszone właśnie konkretnie, gdy mówimy o wykorzystywaniu wizerunków ludzi, zwłaszcza takim wykorzystywaniu wizerunków, które jest globalnie opisywane i któremu globalnie się przyklaskuje. Pośród sprzedaży swojej tożsamości, komodyfikacji swojej tożsamości, całym tym takim oderwaniu się od swojej tożsamości, o którym mówi między innymi właśnie nawet Shoshana Zuboff, tworzenia tego wirtualnego awatara, który niekoniecznie zawsze będzie wykorzystywany w tych celach, w których chcemy, wykorzystywanie tych naszych danych, które zostawiamy, tak, w postaci na przykład właśnie naszego wizerunku, naszego głosu, naszego sposobu poruszania się i tak dalej, do celów, które tak naprawdę nie do końca wiemy, jakie będą w przyszłości. To są kolejne pytania, które pojawiają się w mojej głowie i na które nie ma w tym momencie odpowiedzi, bo mam wrażenie, że nikt z rządzących tej odpowiedzi szukać nie chce. I mówiąc o tym, nie jestem w stanie nie wspomnieć, że będziemy mieli okazję w Polsce na przykład teraz w najbliższych miesiącach pokazać, gdzie stoi nasze serce po stronie ochrony siebie samych tak naprawdę, zwłaszcza jeśli chodzi o rzeczywistość cyfrową. I mam nadzieję, że kiedy będziecie podchodzili do wyborów prezydenckich, do których tutaj w tym momencie się teraz odnoszę, będziecie myśleć właśnie o tego typu kwestiach, tych kwestiach, które są niesłychanie ważne, a które tak bardzo rzadko pojawiają się w postulatach wyborczych osób, które na stanowisko prezydenta decydują się kandydować. Wiele z osób w ogóle decyduje się mówić o rzeczach, które absolutnie nie są związane z prezydenturą, a tylko i wyłącznie po to, <laughs> aby Wzbudzać emocje w osobach, które będą o tych rzeczach czytać, ale może dzisiejsze wideo nie powinno być aż tak bardzo nacechowane politycznymi elementami, w związku z tym tylko polecę Wam, abyście sprawdzali, którzy kandydaci rzeczywiście biorą pod uwagę prawa pracowników i gdy biorą pod uwagę prawa pracowników, to co dokładnie w tych prawach pracowników chcą zmienić i żeby to nie były jakieś puste obietnice, a faktyczne obietnice mówiące o konkretnych działaniach, które rzeczywiście będą wpływać na życie setek tysięcy, a nawet milionów Polaków. To właśnie życzę Wam i sobie, abyśmy wybrali takiego kandydata, który tego typu postulaty będzie mieć na swoim sercu, ponieważ jeśli będzie mieć takie postulaty na sercu, to najprawdopodobniej również i wszystkie te problemy związane, między innymi na przykład z zatrudnianiem sztucznej inteligencji w miejsce ludzi, zaczną być w jakiś tam sposób rozwiązywane. Tymczasem, ponieważ mam wrażenie, że wykorzystałam już ten temat i powiedziałam wszystko, co miało być powiedziane, jestem również ciekawa mega Waszych odpowiedzi, a także jestem mega podekscytowana na komentarze polecające polskie marki, więc czekam na te komentarze z niecierpliwością i od następnego odcinka zaczną się one pojawiać teraz właśnie przy tych moich końcowych gadkach, szmatkach. Dziękuję, że jesteście tu do końca. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!